No i co, jesteśmy, kolejny odcinek. Dzień dobry Państwu, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Kopacz.
Dzień dobry Państwu, witamy Was na... <laughs>
A czemu Ty czekasz? Czemu czekasz, aż ja chciałem, żebyś powiedział Denys.
No bo ty... A, dobra.
Dobra, jeszcze raz. To będzie cięcie, damy to do odcinka. Dzień dobry Państwu, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Kopacz.
I Denys.
W dzisiejszym...
Nie wiem, czemu na siebie pokazałem.
Aha, nic się nie martw. W dzisiejszym odcinku chcemy Wam pokazać trzy najlepsze inwestycje od deweloperów do miliona złotych w Dubaju. Na pierwszy ogień, co pokażemy?
Jesteśmy teraz u dewelopera Mira i mają tutaj projekt, który nazywa się Trussardi Phase 2. I teraz Wam pokażemy makietę, jak wygląda ten projekt, pokażemy Wam, gdzie jest lokalizacja tego apartamentowca i pokażemy też Wam standard tych mieszkań.
Nie tylko kawalerki, ale coś jeszcze w większym budżecie. Gdybyście pomyśleli, może faktycznie weźmiemy kredyt i będziemy chcieli coś większego, to od razu też Wam pokażemy, w jakich cenach są one bedroomy, ale głównie się dzisiaj skupiamy na opcjach do miliona złotych, więc przejdźmy sobie najpierw na mapkę i pokażemy, gdzie to dokładnie się znajduje.
Dobra.
Mira Trussardi 2. Idziemy teraz na mapę pokazać, gdzie to jest.
Tak jest. Pokażę Wam teraz mapę, którą namalowałem, bo jestem artystą, mówiłem Wam.
Dobra, czyli mapa Dubaju, chwilę potrzymam.
Zajęło mi to 5 minut. Dobra.
Tu mamy...
Dobra. Tu jest Trussardi Residence i właśnie tutaj jest ten projekt, to jest obok Discovery Garden, tu jest też metro minutkę od tego budynku, co jest bardzo istotne. Tutaj mamy 10 minut do Mariny, 8 minut do Blue Waters. Tutaj powstaje to największe lotnisko na świecie, Al Maktoum Airport. Tutaj jest Expo 2020, a tutaj ta nowa powstająca Palma Jebel Ali.
Przechodzimy sobie teraz do makiety, ona jest tam z przodu.
No,
To będą dwa budynki po 10 pięter.
tak jest.
Największy rezydencki basen, 100 metrów.
Tak, 100 metrów, ale to pokażemy.
I to jest największy basen w Dubaju rezydencki.
No. I tutaj kawalerki zaczynają się, znaczy zaczynają się od mniejszych cen, ale na tą chwilę dostępność jest od 920 tysięcy, więc jeszcze w tym milionie możemy się zmieścić, tak?
Dobra. A one bedroomy od 1 700 000.
Od 1 750 000 teraz jest dostępność i
I to będzie gotowe w kwietniu 2027 roku.
dokładnie tak. Jeśli chodzi o plan płatności, to jest to 60 w trakcie budowy, 40 przy oddaniu, a w przypadku apartamentów jednosypialnianych jest ten post-handover plan, czyli można spłacać po oddaniu już apartamentu. I to jest tak, że wpłacamy 60 w trakcie budowy, 4% przy oddaniu i 36 przez najbliższy rok.
I 36. To zacznijmy może od samego dołu. Pomińmy drogę <laughs> oczywiście, ale co będzie znajdowało się na pierwszych piętrach?
No więc tak, tutaj mamy ten rezydencki basen, najdłuższy w Dubaju. Tu będzie też plaża, strefa zielona, taki ogród, siłownia wewnętrzna, siłownia zewnętrzna. Tutaj mamy też baseny w niektórych apartamentach, ale to są to apartamenty dwusypialniane głównie. No i tak, strefa do jogi, tutaj widzimy tą zewnętrzną siłownię, tak. A tu jest jeszcze też kino zewnętrzne, no więc dużo jest tych fajnych części wspólnych.
I przenosimy się do pomieszczeń pokazowych.
Tak jest.
Zapraszam Was do pokazowego apartamentu One Bedroom.
Tutaj jest akurat, ale ja tylko przypomnę, ceny za studio, czyli około 40 metrów kwadratowych, zaczynają się od 920 tysięcy, a taki apartament jak tutaj mamy, okolice 80 metrów kwadratowych, od 1 700 000 złotych. Tutaj mamy salon z aneksem kuchennym. Zaczynamy od kuchni, potem sobie przejdziemy do tego salonu.
To są wszystko apartamenty w pełni umeblowane pod klucz.
W wyposażeniu. Tak jest i nawet na wyposażeniu mamy pralkę z firmy Miele.
Miele. Tu sprzęt ogólnie kuchenny też jest Miele.
Wysokie sufity, powyżej 3,3 metra. Znajdujemy się teraz w salonie. Co tutaj mamy w standardzie? Ok. Tutaj raczej nie mamy tarasu. O, nie, nie, nie.
Nie, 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 tu nie pokażesz. Ale tu warto dodać, że okna będą panoramiczne na całą długość mieszkania.
Pokazujemy to czy nie? Mhm.
Biorąc pod uwagę też innych deweloperów i jakie oni mają umeblowanie, naprawdę u tego Trussardi wygląda to naprawdę świetnie.
Okej, aha. Czyli to jest taki powder room bez prysznica. Mamy tu tylko umywalkę plus do tego toaletę.
To są takie apartamenty, w których ludzie będą chcieli zostać mieszkać. Nie będą się wyprowadzać, żeby iść do kolejnego mieszkania, tylko będą chcieli tu zamieszkać.
Tak. I widzowie, ja też chciałem Wam dodać, że tutaj super wszystko jest ukryte. Piotrek, możesz otworzyć drzwi? O właśnie, o tym Wam wspominałem.
Super. Fajnie minimalistycznie.
Czekaj, pokażę jeszcze te wysokości.
Robią wrażenie. Nie wiem, czy na filmie to tak dobrze widać, ale w rzeczywistości naprawdę fajnie to robi wrażenie.
Myślę, że tak.
Szafy wnękowe też fajnie przeszklone. Wszystko jest tak zrobione
Z gracją?
z gracją, no, z takim kunsztem. Całość ma 80 metrów.
Mhm.
I chodź zobacz tutaj łazienkę. Fajny rozmiar tutaj jest zrobiony, fajnie jest to rozłożone.
Drodzy widzowie, tak wyglądała pierwsza propozycja ode mnie i od Piotrka, jeżeli chodzi o kawalerki do miliona złotych w Dubaju. Teraz przenosimy się do kolejnego dewelopera, a jaki to będzie deweloper, no to zaraz zobaczycie.
Zaraz zobaczycie.
Jesteśmy już w drugiej lokalizacji. Piotrek, mów, gdzie jesteśmy dokładnie i co to za deweloper.
Jesteśmy teraz u dewelopera Iman. Jest to renomowany tutaj deweloper na rynku od 2016 roku. Mają 16 teraz projektów, z czego 9 już oddanych.
Dobra, to przenosimy się teraz na makietę, powiemy Wam, jak wyglądają tam ceny, jakie są udogodnienia i przede wszystkim jaka jest lokalizacja tej nowej inwestycji.
I części wspólne pokażemy też. Lokalizacja Motor City. Jest to lokalizacja taka lubiana wśród Europejczyków. Jest to 20 minut od Dubai Mariny, 20 minut od Downtown, niska zabudowa ogólnie budynków.
Downtown?
Ten budynek to jest właśnie budynek Sierra w tej lokalizacji.
Ile pięter? 40?
41 pięter. Bardzo fajne części wspólne. Tutaj mamy baseny, boisko do koszykówki, do padla, place zabaw, też baseny dla dzieci, clubhouse'y, siłownia oczywiście.
Clubhouse.
Co wiemy o tym deweloperze, że tak jak u nich wyglądają rendery, tak wyglądają później te apartamenty w rzeczywistości, bo ostatnio byliśmy zobaczyć apartament tutaj w dzielnicy Dubai Hills, gdzie jest właśnie to biuro i te apartamenty naprawdę, ogólnie cały budynek był w naprawdę wysokiej jakości, mimo to, że został oddany z 2 lata temu. Ceny tutaj się zaczynają od 915 tysięcy za kawalerkę, około 40 metrów kwadratowych.
900.
Jeśli chodzi o jednosypialniany apartament, czyli dwupokojowy, od 1 250 000, to jest około 75 metrów kwadratowych. To są apartamenty semi-furnished, czyli w pełni wykończone, tylko trzeba dokupić meble ruchome.
Tak. A u poprzedniego dewelopera Mira cena za kawalerki była podobna, ale już w pełni umeblowane, ale one bedroom, tutaj mamy pół miliona taniej.
Tak, ale w pełni umeblowane. Tak, pół miliona taniej.
To też jest dobry deweloper, więc do rozważenia. Dwa, lokalizacja, jedna i druga jest.
Tak. Trzeba wziąć pod uwagę, że w tym pierwszym deweloperze, u którego byliśmy, czyli Mira, te projekty, tak, dopiero będą oddane w przyszłym roku, w połowie przyszłego roku.
Jeszcze nic nie oddał.
Uważam, że to jest bardzo dobry deweloper i fajne będą te projekty, aczkolwiek to jest coś, co trzeba wziąć pod uwagę. A Iman jest już na rynku od dłuższego czasu i mają oddane budynki i sami mieliśmy okazję w nich być, zobaczyć tą jakość i tak Filip wspomniał, warto obejrzeć ten odcinek z kawalerką, tak, żeby zobaczyć jakość.
Z kawalerką do 550 tysięcy. Czyli podsumowując, po pierwsze lokalizacja Motor City.
Metro powstanie, będą tutaj dwie stacje metra, więc to jest też warte uwagi.
Dookoła już jest rozwinięta lokalizacja, szkoły, przedszkola, galerie.
Tak, dzielnica jest, tak, dokładnie i co jeszcze bardzo ważne, dzielnica jest znana z toru wyścigowego Dubai Autodrome.
Płatność, klasyka gatunku, 60 podczas konstrukcji, 40 na oddanie.
Dokładnie tak.
Ponownie na ostatnią transzę możecie sobie wziąć kredyt i przechodzimy do showroomu, żeby Wam pokazać, jak będą wyglądały oddane do użytku apartamenty.
Tak.
Dobra, i jesteśmy. Tutaj ekipa ma spotkanie, no ale wiadomo, każdy chce pokazać jak najlepiej, więc zaczynamy. Ponownie salon z aneksem kuchennym, tak jak było w przypadku dewelopera Mira. Po mojej prawej stronie powder room. Pokażmy, jak tutaj to wygląda.
O, dużo przestrzeni.
Tak. I tutaj troszkę jest to większe, nie? W porównaniu z deweloperem Mira w tym Trussardi 2. Przechodzimy teraz sobie do salonu z aneksem kuchennym. Tam mieliśmy firmę Miele, tutaj mamy firmę TK, czyli też bardzo dobra firma.
No, standard. W podobnym stylu zrobiona całkowicie kuchnia, też wszystko minimalistycznie schowane, więc naprawdę podobnie.
W sumie 1 do 1, nie? Bo tam też mieliśmy.
I tutaj
Jeżeli chodzi o wysokości sufitów, tu mamy obniżony przez klimę, a tu no troszeczkę niżej będzie.
około 3 metrów, tam były wyższe, tak.
I tak jak Piotrek wspominał, te apartamenty nie będą wyposażone.
Więc to, co tutaj widzimy na przykład za kanapą, no tu takiego nie będzie niczego, tu po prostu będzie biała ściana, tak?
Dobra. Tego nie będzie, nie?
Więc tych rzeczy nie będzie.
Czyli tak, tego nie będzie, stoliki trzeba będzie sobie dokupić.
To jest fajne, to jest duża przestrzeń właśnie na pralkę, bo często te pomieszczenia są małe, a to jest fajnie zrobione też. Dobra, teraz wchodzimy do sypialni, tu niestety ktoś rozmawia przez telefon, no ale cóż. Tak będzie wyglądać sypialnia, wysokość, szafy wnękowe. Też fajnie zrobione, też przeszklone, tak samo jak w Trussardi. I tu łazienka, tak jak widzimy, dokładnie tak będzie wyglądać, może bez takich detali. Ale tu też jest fajnie zrobione, tak jak było w tym apartamencie za 550 tysięcy.
Tak.
I tak była rozdzielona, to widzimy, tutaj jest podobny styl.
Dobra, czyli podsumujmy sobie to wszystko. Kiedy to będzie ukończone?
To będzie ukończone w drugim kwartale 2029, więc 2 lata później niż Trussardi. To coś, co też warto wziąć pod uwagę, tak?
To po pierwsze, dobra lokalizacja, lokalizacja Motor City.
Ceny apartamentów. My dzisiaj pokazujemy kawalerki. Tutaj ceny zaczynają się od 915 tysięcy złotych.
Dokładnie. Tak.
Metraż około 40 metrów kwadratowych.
Tak.
One bedroomy 1 250 tysięcy.
Tak.
Metraż 75 metrów kwadratowych.
Dokładnie tak. Bardzo dobrze.
Dobrze widzowie, to my zabieramy się powoli z tego miejsca i zabieramy Was do trzeciego już ostatniego dewelopera, żeby Wam pokazać, jak u niego wyglądają kawalerki i jakie są ceny początkowe.
Tak, jedziemy dalej. Dobra, cześć wszystkim. Jesteśmy teraz u trzeciego dewelopera.
Trzeci i ostatni.
Deweloper Imtiaz, to też jest bardzo renomowany tutaj deweloper. On ma 30 aktywnych projektów, z czego 4 już oddali. Przed czasem wszystko jest tutaj umeblowane już pod klucz. Tak, tutaj zaraz pokażemy to mieszkanko. To dokładnie tak samo będzie wyglądać apartament jednosypialniany. Jeśli chodzi o projekt, który Wam pokażemy, znajduje się on w lokalizacji Dubai Land.
20 minut do downtown, czyli tam, gdzie jest Burj Khalifa, a 30 na Dubai Marinę.
30. Dokładnie tak. Ceny się tutaj zaczynają za kawalerkę około 32 metry kwadratowe za 800 tysięcy, ale powtarzam jeszcze raz, że w pełni umeblowane. Jedna sypialnia zaczyna się od 1 200 000, około 77, coś takiego.
78, 78, 77 metrów kwadratowych. To dlaczego Wam to pokazujemy? Bo blisko tego znajdują się uczelnie, wyższe szkoły, więc...
Tak, Dubai Silicon Oasis to jest taka właśnie dzielnica z uczelniami, tam dużo studentów będzie mieszkać, mieszka już. Już nie.
Więc duży popyt ze strony najmujących, jeżeli byście zakupili tam kawalerkę czy też one bedroomy, myślę, że żeby były i bez problemu wynajmiemy Wam taki apartament.
Dokładnie tak.
Pokażemy Wam za chwilę, jak wygląda taki przykładowy showroom. Powiedzmy jeszcze, co jest fajne, że oni mają 9,8 gwiazdki, otrzymali od Dubai Land Department.
Od Dubai Land Department, tak, za jakość tych projektów.
Za jakość wykończenia. Więc jest to deweloper, któremu jak najbardziej można ufać.
I jeśli chodzi o te projekty, które oddali, dla przykładu mają projekt GVC i mają jeden z najwyższych zwrotów z wynajmu, około 8% netto, tak?
8%?
Więc no to jest naprawdę bardzo dobry zwrot.
I co jeszcze jest dobrego, bo ostatnio jak byłem u przedstawiciela tego dewelopera, oni bardzo zwracają uwagę na to, żeby te budynki powstawały w takich dzielnicach, gdzie będzie łatwy dojazd i wjazd do tych budynków, żeby nie było zbyt dużych korków, nie?
Ten projekt nazywa się LeBlanc, bo to jest ich najtańszy projekt. Oni mają dużo projektów w innych dzielnicach, jak powiedziałem, w GVC już oddali, w GVC mają kolejny Pearl House, mają też na Dubai Islands dużo projektów, ale oczywiście to są już dużo wyższe ceny, a teraz skupiamy się na projektach do miliona dirhamów. Jest to budynek powyżej 20 pięter, w pełni umeblowany, jeszcze raz powtórzę.
Tak jest. Payment plan 60 do 40, ale jeżeli wy byście chcieli jakoś sobie inaczej rozbić te raty, to piszcie do nas na priv, bo każdy deweloper robi też takie indywidualne podejście do każdego klienta, więc zawsze możemy przygotować dla Was jakieś lepsze rozwiązanie niż to, które jest oferowane na stronie przez dewelopera. To co, może zrobimy szybki tour teraz?
Tak, szybki tour po mieszkanku. Dobra, lecimy szybko. Tak, tutaj pokazujemy, tak będzie umeblowane. Tutaj salon z aneksem, sprzęt Miele, czyli tak samo jak było u dewelopera Mira. Tu będzie wszystko już wykończone. Czyli tak widzimy teraz apartament, oczywiście bez tego sera i croissanta może, powder room.
I ten jest chyba największy ze wszystkich i dodatkowo wiesz, co jest fajne, że tutaj schowali nam pralkę.
Tak.
Lubię takie rozwiązanie, szczerze mówiąc.
No, bo przejdźmy jeszcze do salonu.
I to jest taka jedna sypialnia z takim małym pracownią, biurem, więc też fajne rozwiązanie.
A, pracownią.
Też oczywiście wysokie sufity, panoramiczne okna.
Jak wygląda sypialnia? Jak porównamy sobie te wszystkie trzy projekty, to w sumie w każdym jest bardzo podobnie. Duże łóżko, szafki nocne, lampki nocne nad głowami, żebyście sobie mogli Państwo czytać. Cena 800 tysięcy złotych za kawalerkę, 32 metry kwadratowe. Myślę, no jeżeli chodzi o jakość do ceny, no to topka.
Tak. I mimo że lokalizacja wydaje się daleko, to pod wynajem długoterminowy to i tak jest bardzo dobre rozwiązanie, bo tam dużo ludzi, nie wszyscy mieszkają w samym centrum, więc pod wynajem długoterminowy w takiej cenie zwrot z wynajmu będzie bardzo wysoki.
Jest potencjał ogromny. I my mamy też dostęp do cen transakcyjnych i ze sprzedaży, i z wynajmu, więc wszystko możemy Wam udowodnić na liczbach, no i na prawdziwych transakcjach, które się odbywały tutaj na rynku dubajskim. No i ostatnie pomieszczenie, czyli łazienka z kabiną prysznicową. Dosyć spora. Jest nad czym się zastanawiać, co? Jeżeli miałbyś 1 000 000 złotych i który projekt tutaj miałbyś wybrać, ale myślę, że w cokolwiek nie zainwestujecie z tych trzech opcji, nie będziecie żałować. Zaraz sobie jeszcze to wszystko z Piotrkiem podsumujemy. Piotrek, chyba mamy podobne zdanie, że gdziekolwiek byśmy nie ulokowali ten 1 000 000 złotych, to i lokalizacja jest dobra, i jakość wykończenia, i stopa zwrotu, więc jak najbardziej są to dobre wszystkie inwestycje.
Tak, wszystkie trzy projekty będą działać, u wszystkich tych projektów ten wzrost wartości będzie wysoki, jakość jest bardzo wysoka tych projektów, ich wykończenie, więc to jest coś, co przez dłuższe lata będzie po prostu działać. I wszystko zależy, czego inwestor szuka. Czy jest jakaś konkretna lokalizacja, czy bliżej centrum, więc to naprawdę zależy od inwestora, a my jesteśmy tutaj po to właśnie, żeby doradzić, który z danych projektów będzie indywidualnie pasował do klienta.
Też tak uważam, bo różnica raptem między najtańszą a najdroższą kawalerką, którą pokazaliśmy, to jest około 100 tysięcy złotych, ale myślę, że tu już bardziej będzie się klient kierował emocjami, co mu bardziej się podoba i lokalizacyjnie, i jakość wykończenia, nie?
Tak. Tak, tak. Na pewno z jednej strony ludzie chcą, znaczy z jednej strony klienci chcą, żeby te apartamenty już były wykończone, żeby o nic się nie martwić, żeby kupić i jak zostanie oddane, to od razu wynająć.
Gotowe.
Oczywiście nie każdy tak myśli, niektórzy chcą sobie w swoim stylu umeblować, więc to też jest opcja. Czyli tak, jeszcze raz mówię, no to jest to indywidualna kwestia klienta.
Dobra. Tak to wygląda. Jeżeli jesteście zainteresowani albo chcielibyście poznać szczegóły na temat którejś z ofert, które pokazaliśmy z Piotrkiem, to piszcie do nas na priv. Czekajcie na kolejne odcinki. Piotr Kopacz.
Agent Filip Denis. Zapraszamy także na nasze Instagramy. Na naszych Instagramach też jest w bio nasze kanały WhatsApp i też nasze numery telefonów, więc możecie bezpośrednio pisać na kilka platform, czy to YouTube, czy Instagram, czy WhatsApp.
Tak jest. Dobra, my lecimy na trening. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Na razie, hejka.
Hej!